Między nami mówiąc, Paweł bardzo się boi takiego porównania seryjnego dwa osiem z twoim wypasionym Land Roverem, bo na tym piasku patrole nie jeżdżą, co nie? Ty masz duże, szerokie opony. Także mam taką prośbę, że jakby ten patrol zaczął dymić, co się dzieje, to daj mu fory. Niech on tam trochę cię wyprzedzi raz w tym terenie. Tak wiesz, tak zrób, że niby jest gorzej i wiesz, to niech między nami to zostanie, bo Paweł jest smutny, co nie? Że wiesz, no, a teraz jeszcze...
Wiem. Ja, ja nie lubię oglądać Pawła Smutnego, także
No, no, także zróbmy mu jakąś taką niespodziankę, że daj mu się objechać tam, wiesz, i tak dalej, co nie? Niech się pocieszy.
damy radę.
To jest piękna maszyna na dużych, szerokich kołach. Ja na tych kółkach to mam marne szanse raczej. Ale spuściłem sobie ciśnienie, także teraz to będę jechał lepiej jak Arctic Truck.
Coś za dobrze ci idzie.
Chciałem powiedzieć, że spuszczanie powietrza w oponach to taka najprostsza sztuczka, która bardzo uterenowi wasz samochód, szczególnie na piasku. Polecam. Ja miałem trzy bary, dlatego chyba ten samochód tak nie chciał bardzo po piachu jeździć. Teraz ma jeden dwa, jeden trzy i pokażę ci, jak się podjeżdża pod brzózkę teraz.
Mam na imię Mirek, przyjechałem z Islandii i jestem na urlopie tacierzyńskim. <laughs> Przyjechałem tutaj z moją narzeczoną i z małym dzieckiem czteromiesięcznym do Myślenic pod Krakowem i, że tak powiem, urlopujemy sobie w tym momencie. Prędkość przelotowa to było około dziewięćdziesiąt sto ee, i spalanie było, wahało się około trzynastu litrów. Też byłem bardzo zaskoczony z tego względu, że przed założeniem dużych kół spalał mi tylko i wyłącznie dwanaście litrów. Jak wjechałem już po założeniu dużych kół e, w ciężki teren, spalał około czternaście litrów, a teraz na trasie spalał trzynaście, a jak jeździłem po swoich Myślenicach pod Krakowem, spalił mi jedenaście. Także ja jestem w szoku. To jest Land Rover Defender sto dziesięć z dwa tysiące dwunastego roku i jest on zmodyfikowany na trzydziestoośmiocalowe opony, żeby móc jeździć w ciężkim terenie, islandzkim terenie. Przed modyfikacją miałem trzydzieści trzy cale założone i w lecie wjeżdżał dosłownie wszędzie, gdzie chciałem, nie było z nim żadnego problemu. Natomiast jak się chce wjeżdżać na lodowce, chce się jeździć po górach, gdzie jest pełno śniegu i dużo tego śniegu, niestety no trzydzieści osiem to jest takie minimum i to jest właśnie trzydzieści osiem. Mam dwa normalne wentylki, jeden jest z blokadą, drugi jest bez blokady. Bez blokady, czyli po prostu jak odkręcę wentylek, od razu powietrze zaczyna e, lecieć, a drugi jest jednak z blokadą. Tutaj mamy kran do szybkiego spuszczania powietrza z opon. Odkręca się go i po prostu I leci naprawdę szybko, więc zamiast czekać pięć minut, zanim powietrze się spuści z opony, można poczekać dwie minutki. Nie ukrywam, najpierw zastanawiałem się, czy nie wysłać tego samochodu, ale <laughs> oczywiście to było głupie. Natomiast jazda tym samochodem też nie była wcale najprzyjemniejsza, z tego względu, że jak ktoś zna Defendera, to wie, że w nim jest głośno, huczy, wiatr wieje, uszczelki nie trzymają, no i oczywiście na tych kołach to wszystko jest razy trzy, bo razy dwa to, to by było za mało.
Tutaj są bardzo, bardzo, bardzo szerokie felgi, bo ona ma czternaście cali szerokości. W Polsce najszersze felgi, jakie da się kupić, to są dziesiątki, najbardziej popularne są ósemki, siódemki, a to jest czternastka. Z tego co wiemy, chyba jest przespawana. To była kiedyś też dziesiątka i faktycznie widać tutaj ślad, że chyba faktycznie został kawałek felgi dospawany, żeby była jeszcze szersza.
Pozycja w Defenderze nie jest prosta, może wy tego nie widzicie na e, kamerze, na ekranie, ale siedzi się, ja teraz przerysuję, mniej więcej tak. Więc e, lewa strona wbija mi się w fotel i, i, i siedzę po prostu w ten sposób. Jest to naturalne w Defenderze, znaczy nie jest to naturalne, ale, ale Defen- każdy Defender tak ma. Tu praktycznie w ogóle miejsca nie ma po lewej stronie. No i nie mogę powiedzieć, bo nie jest wcale wygodnie. Jeżdżę dużo, jeżdżę nim też na co dzień, bo póki co jest to nasz jedyny samochód, ale, ale wydaje mi się, że to się zmieni, bo tak jak przez cały rok było fajnie, tak teraz już czuję, że czasem to troszkę męczy i fajnie byłoby mieć drugi samochód.
Teraz chwila dla grupy szyderców. Proszę bardzo, pokażcie, co wam się nie podoba w tym pięknym Defenderze, bo ja go uwielbiam jako wielki miłośnik tej marki.
dwa tysiące dwunasty rok tutaj już wypływa. Tu wszędzie są nity, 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 jakby nie można było samochodu pozgrzewać i pospawać. Eee, to wszystko w razie dachowania się składa porówno potąd, bo jest to wspaniała maszyna, prześliczna, jak na e, dziewiętnasty wiek to bardzo dobra konstrukcja.
Ale która nie terenówka nie rdzewieje w tym wieku?
Defendery są popularne, jak i patrole są też popularne. Eee.
To nie, nie, to ja wytnę patrole. <laughs>
<laughs> Dobra, Defendery są popularne <clears throat> na Islandii i w sumie nie wiem dlaczego, bo ten samochód, tak jak wspominałem, on wcale się do niczego nie nadaje. Nie no, tak naprawdę sobie żartuję, bo nadaje się perfekcyjnie do wszystkiego. Ja uwielbiam ten samochód, a wybrałem go e, początkowo, pamiętam kiedyś, e, podobał mi się po prostu ten samochód e, z wyglądu, przez tą jego surowość, a później jak przejechałem się takim samochodem i zobaczyłem, co on potrafi, zakochałem się podwójnie i wiedziałem, że będę go mieć.
Coś tam się krzyżuje, ale to koło już tam się zamyka do tego nadkola, także to myślę, że to już większe tutaj koła będą urywały te poszerzenia.
Chyba się nie uda. Dwójka, myślisz? Nie ma szans na oponie, która nie gryzie. Opona nie gryzie, jest opona na śnieg, a nie na takie mega śliskie błoto. Także chcieliśmy zobaczyć, czy się uda, ale nie ma szans. Szczególnie dzisiaj, jak jest ślisko. Może jakby było lato i sucho, to byłoby lepiej, ale no nie jest fajnie.
Paweł?
Paweł patrolem jedzie. Ma M T ki. Podpuść go. <laughs>
Ja cię nie podpuszczam, ale wiesz, na filmie będzie, że znowu przegrałeś. Aha.
Trój. Trója! Spróbuj z trójki. Większy rozpęd i strój.
Aha.
A.
Trója! Trója nie ma siły. Trója nie ma siły.
No, jakby miał tyle mocy co ja, to by wjeżdżał na czwórce.
Dobra, pochwalmy go, stańcie obok siebie. Pa- Patryk opowiada, jak Paweł jest świetnym kierowcą, wiesz.
No, Paweł dał radę i to biedne dwa osiem tak ryczało pod tą górę, ale dał radę.
I to, pra- i to prawie za pierwszym razem.
Prawie, tak. Do trzech razy sztuka.
Ale defend byśmy wjechali, co nie? Ale po, po, umówiliśmy się, że robimy mu fory.
Tak, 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 zdecydowanie.
Mówiłem, że z dwój.
E, nie, nie nagrało się, bo coś się popsuło w kamerze, wiesz?
Mogę jeszcze raz, on wiedzie, spokojnie. Nie oszukasz widzów. <laughs> Można? dwa osiem?
Ale dymisz!
No wiesz, no, diesel musi dymić. <laughs>
Buja!
Eee, dobra.
Jezu!
Wbijałeś się kiedyś po taką piaskową górę na Islandii?
Tam takich chyba nie ma. Przynajmniej piaskowych.
Niech żyje dwa osiem! Jak najdłużej! <laughs> Mówiłem, że wiedzie.
Ty.
Tutaj może nie, ale tutaj na luzie.
Za pierwszym razem.
No za pierwszym, no.
I nie dymił.
A dziwne, bo ma diesla.
Jest to silnik Puma dwa dwa, e, standardowo miał fabrycznie sto dwadzieścia koni, w tym momencie ma około sto siedemdziesiąt. E, samochód waży dwie tony czterysta kilogramów po całych modyfikacjach, więc tak naprawdę na ten rozmiar nie jest aż tak źle. I ten silnik bardzo dobrze ciągnie. Ja na razie nie mam z nim żadnych problemów. E, zobaczymy, co następna zima przyniesie po większych, e, testach, ale póki co sprawdza się, e, wzorowo.
A jak on podjedzie, to ty też?
<laughs> Nie, nie ma szans. <laughs> Ja znam tą górkę. To on obok, patrol obok miał problem, to pod tą, to nie, zapomnij.
Ura!
Skóra!
Hejka, hejka.
No i teraz narobiłeś. No i narobiłeś.
Udało się.
I wiesz, co teraz Paweł czuje? I ładnie tak się nabije?
Że, że kupił nie to, co trzeba.
Ja tak się nigdy nie czułem. <laughs>
No nie wiem, Paweł.
No ale ja pod tą pionową podjechałem, a on nie.
A ty tak?
Ja bardzo szanuję wszystkie auta, które używają czwórki na reduktorze. Czwórka na reduktorze to jest najlepszy bieg do podjazdu w terenie.
I tu była czwórka?
Tak.
No.
Wcześniej próbowałem na trójce, ale brakło prędkości w sumie, a na czwóreczce wjechał. I tak jak widać, bez problemu.
Tu jest, tu jest sto niuta więcej niż w Patrolu dwa osiem, nie? Niut robi robotę na podjazdach.
E, Jeżdżę tym od grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, nie miałem tym ani jednej awarii. Właśnie tak jak wszyscy mówią, że Land Rovery, e, się rozkraczają na drogach, tak ja nie miałem ani jednego problemu. Dobra, tylko i wyłącznie jeden, dlatego że założyłem snorkel, nie uszczelniłem go, wjechałem w jezioro i zalałem silnik. <laughs> Ale na szczęście tylko i wyłącznie trochę, był osuszony, wyczyszczony i, i jeździ. Jest dołożony duży kompresor, żeby pompować koła. To jest w ogóle kompresor od klimatyzacji, bardzo porządny, więc, y, e, też dość szybko właśnie pompuje te koła. Mówię, to jest moja ulubiona rzecz, bo oprócz tego, że można pompować koła, można też fajnie wyczyścić samochód, bo mam tutaj pistolet na sprzężone powietrze, podłączam do kompresora I jak jest dzień sprzątania, no to chodzę sobie po samochodzie i wydmuchuję wszelki piach, kurz i tak dalej z wszystkich części samochodu.
Wiesz, czego ci zazdroszczę bardzo? Oprócz tego, że masz świetne auto, bardzo dobrze jeździsz, to zazdroszczę ci tego, że możesz zrobić modyfikację w samochodzie, pojechać spokojnie na stację, oni to wszystko sprawdzą, wbiją ci w dowód i jeździsz w pełni legalnym samochodem, tak?
Tak.
Po ulicy normalnie, po mieście, policja ci macha, pozdrawia, po, podziwia auta.
Dokładnie.
A u nas jeszcze jakoś tak do końca to nie zostało rozwiązane.
Tak jest.
Także mam nadzieję, że będzie kiedyś tak jak u ciebie.
Ja mam nadzieję, że, że będzie i życzę wam tego. Jeśli chodzi o zderzak, to nawet się nad tym nie zastanawiałem, bo takie zderzaki ma praktycznie każdy Defender i, i one po prostu są i nikt się do nich nie przyczepia. Po modyfikacji samochodu oczywiście trzeba przejść dodatkową e, inspekcję na stacji diagnostycznej i oni sprawdzają samochód typowo, jeśli chodzi o części właśnie terenowe. Trzeba sprawdzić, czy e, prędkościomierz jest zgodny po, po, po zwiększeniu kół. E, trzeba zważyć na nowo samochód, e, ilość właśnie miejsc w środku samochodu, bo niektóre są siedmiu, niektóre później się zmniejszają do pięciu.
Lekko w dół. To są opony do jazdy po śniegu i po lodzie i w takich naszych błotnistych warunkach, szczególnie jak dzisiaj pada deszcz, to to jest ładny torowy slick, który mimo dwóch blokad i ogromnego rozmiaru, bo to jest trzydzieści osiem cali na czterdzieści centymetrów szeroka opona, no niestety, ale nie pozwala się nigdzie wgryźć. To nie jest opona przeznaczona na błoto.
Na piasku jeździłeś rewelacyjnie, objeżdżałeś patrola jak chciałeś.
To było rewelacyjnie.
Paweł się nie denerwuj, ale w tym błocie widzisz, co się dzieje.
Nie ma nagrane.
No, w tym błocie, pomimo tego, że zapinałeś blokady, było dramatycznie. I teraz można zrobić próbę w stylu Patryka, czyli faja do przodu i zobaczymy, ale masz za daleko do domu, żebyśmy tutaj pałowali. Specjalnie dla naszego gościa z Islandii pokażemy, jak się przejeżdża polskie błoto patrolem seryjnym z marnym silnikiem.
Jest? Czekaj, bo jeszcze nas gości wita.
Dzień dobry. To właśnie są M T ki i to jest właśnie patrol z tym marnym silnikiem, Adam. Zobacz, jak to nie jeździ. <laughs>
Już teraz rozumiesz, jak wygląda polski offroad?
Rozumiem, rozumiem. Tu w ogóle nie ma opcji, kurczę, przynajmniej dla mojego. Ale...
Pochwal Pawła, pochwal Pawła, powiedz, że ten patrol nie potrzebuje silnika z B M ki, bo tak dobry kierowca teraz jeździ.
Tak, właśnie zaraz mu posłodzę. <laughs>
No, pochwalmy go, bo wiesz, on taki smutny jest od czasu, kiedy kupił ten samochód.
No widzę, widzę.
<laughs>
Ale nie, udało mu się przynajmniej tutaj wyjechać, także widzę, że końcówka pod, e, idzie do góry.
On będzie to teraz przez miesiąc przeżywał, zobaczysz.
Bananik. No.
Paweł jeszcze musi nabrać tego nawyku butowania w patrolu. W patrolu się nie puszcza gazu, tylko trzyma się w opór, aż się wyjedzie. I widzisz, powoli Paweł się uczy tego, że patrol to jest narzędzie do pracy siłowej. To jest jak, jak, jak coś młotkiem nie idzie, to używasz większego młotka. To tak się właśnie jeździ patrolem.
To jest straszne, ja tak nie chcę nim jeździć, bo on ma biedne dwa osiem, bez chłodzenia szóstego cylindra. Ja naprawdę chcę pojeździć, a nie pałować. To tak, to tak się nie robi, no, bo to zaraz potem wybucha i o.
Jak w ogóle ten offroad ci się tak podoba? Bo rozumiem, że tak wpadłeś w niego troszkę jako takie hobby, tak?
Tak.
Traktowałeś na początku. I teraz jak sobie jeździsz, rozumiem, że robisz zdjęcia używając swojego Defendera, wjeżdżasz na ten wulkan, który tam wybuchł u was.
Tak jest. E, po pierwsze jest to hobby, bo tak naprawdę codziennie, nawet jak mały ma dwu, dwugodzinną, dwu, trzygodzinną drzemkę, to ja po prostu wsiadam w samochód, karmionko, samochód, jedziemy na dwie, trzy godziny na jakieś zdjęcia, gdzieś się pobujać razem, wracamy, mama czeka w domu.
Tak?
E, więc e, no i dla mnie jest to dużo zabawy, dla małego wydaje mi się, że kiedyś też będzie dużo zabawy, bo już teraz widać, że lubi. I też dodatkowo potrzebuję go do pracy, z tego względu, że pracuję jako fotograf i e, czasami potrzeba wjechać w raczej cięższy teren i no pomaga.
A dlaczego jeszcze nie masz wyciągarki? Tak chciałem z ciekawości zapytać.
No na Islandii nie ma drzew, e, a ziemia jest dość e, twarda, czasem są właśnie skały i kamienie, więc nie ma się za bardzo o co zaczepić.
Tak? Czy... Jeszcze raz spokojnego powrotu i dziękujemy za czas poświęcony.
Dziękuję ślicznie za zaproszenie i jakbyście wracali kiedyś na Islandię, to ja zapraszam.
Kurde, wrócimy kiedyś, wiesz, nie wiadomo.
No.
A ty jesteś naszym fanem? Nas oglądasz? Przyznaj się, tak?
Tak, jak najbardziej tak.
A coś ci się to przydaje?
Oglądam, wspieram, także no.
O, naprawdę?
<laughs> Tak jest.
Nasz patron.
Tak.
Tacy ludzie jednak istnieją.
Oczywiście, jak najbardziej.
Strasznie mi jest miło, naprawdę dziękuję. Doceniam to bardzo.
Ja również dziękuję.